Kierunek na kulturę objął ełcki ratusz i już po raz drugi nagrodził ełckich artystów stypendiami. Te przyznawane są w 8 dziedzinach, m.in. sztuki plastyczne, teatr i sztuki estradowe, śpiew, literatura czy film. W tym roku do konkursu wpłynęło 17 wniosków. Kapituła przyznała 7 stypendiów.
Takie stypendium mieliśmy okazję przyznać Uli Kulbackiej, która <clears throat> była nominowana do Nagrody Literackiej Nike, pani Asi Kaczyńskiej, która projektuje tkaninę artystyczną, również Jakubowi Karpukowi, który gra na cymbałach i jakby specjalizuje się w muzyce tego starego instrumentu.
Za działalność w śpiewie klasycznym została nagrodzona Wiktoria Zawistowska. Razem z zespołem, z którym współpracowała, zdobyła Nagrodę Fryderyka.
Też działam sama artystycznie, solowo i wykonuję różne rzeczy. Jeżdżę na konkursy, kursy i cały czas się doszkalam i no, chociażby w zeszłym roku otrzymałam wyróżnienie na międzynarodowym konkursie wokalnym w Czechach.
Za osiągnięcia w dziedzinie muzyki stypendium otrzymał 14-letni Kacper Kasprzak.
Gram na fortepianie. Takim jednym z największych sukcesów jest moje zajęcie trzeciego miejsca na festiwalu Terra Musica na Litwie w Druskiennikach.
Kwota stypendium przyznawana jest jednorazowo i wynosi od 3 do 7 tysięcy złotych. Pieniądze przyznawane są na doskonalenie umiejętności i zdolności artystycznych, a także na realizację programu stypendialnego, którego efekty będą mogli podziwiać mieszkańcy miasta, na przykład w formie koncertu.
Chciałam zająć się muzyką hiszpańską, latynoamerykańską, tylko klasyczną, czyli to jest takie trochę flamenco, ale nie do końca. To są różne, różne rzeczy, które się z tym wiążą i chciałam właśnie zająć się tą muzyką i to przedstawić łącznie właśnie z fortepianem i z perkusją taką specjalną dla tej muzyki hiszpańskiej.
Kacper Kasprzak swoją pasją i zamiłowaniem do muzyki będzie starał się zarazić najmłodszych Ełczan.
Chciałbym przeprowadzić zajęcia z dziećmi w wieku przedszkolnym, zachęcające je do odkrywania swoich pasji. Chciałbym też zarazić je swoją pasją, którą jest muzyka. Chciałbym im pokazać, że warto jest odkrywać swoje pasje, poświęcać swój wolny czas i że to może być naprawdę ciekawe.
Na stypendia artystyczne Urząd Miasta przeznaczył 27 tysięcy złotych.